To już piąta edycja konferencji na morzu Rejs Gospodarka Morska kropka p l. Konferencji, która w bardzo dużym stopniu jest doceniana przez środowisko gospodarki morskiej. Ma unikalny charakter, wyjątkową atmosferę. Po raz piąty mieliśmy świetnych uczestników, doskonałych gości, świetnych panelistów i ten czas na morzu, kiedy wypływamy z Gdańska do Nynäshamn, te czterdzieści dwie godziny czasu konferencyjnego, te trzydzieści sześć godzin na otwartym morzu, no powoduje, że wszyscy mają wielki sentyment do tej formuły. To spowodowało, że ta konferencja na stałe już się przyjęła, jest stałym elementem kalendarza branży morskiej. No i ja jestem przekonany o tym, że tą konwencję, konferencji na morzu będziemy kontynuować przez następne pięć lat i mam nadzieję jeszcze więcej.
Same piątki mamy w tym roku, trzydzieści pięć lat Stoczni Crist, pięć lat wspólnych rejsów z gospodarką morską. Chyba szczęśliwe cyfry. Cieszymy się, stocznia się rozwija, faktycznie coraz ciekawsze statki czy jednostki innowacyjne budujemy, coraz ciekawsze zamówienia trafiają do nas ze świata, z Europy i to cieszy. Martwi natomiast, ponieważ od wielu, wielu lat nie robimy żadnych statków dla rynku polskiego.
Bardzo mi się podoba. Konferencja na morzu, po pierwsze, że na morzu, czyli to, czym się zajmuje cała gospodarka morska, no i to też moje środowisko. Grupa ludzi i to z tego wysokiego poziomu zarządzania, armatorzy, firmy, biznes, stocznie, administracja, no i my po raz pierwszy jako, jako marynarka wojenna, jako instytucja rządowa. Jest możliwość poznania naszych oczekiwań, jakie są możliwości spełnienia tych oczekiwań, no i po prostu zapoznania się, taki networking. Networking jest ważny w każdej, w każdym, w każdej sytuacji, że poznajemy się nawzajem i możemy sobie nawzajem te potrzeby w sposób taki trochę mniej formalny tutaj, trochę bardziej na luzie przedstawić.
Ja jestem czwarty raz i muszę przyznać, że za każdym razem widzę nowe twarze, co mnie bardzo cieszy. To znaczy, że jest ten świeża krew w tym przemyśle morskim, okrętowym, bo tak naprawdę gdyby były tylko w tym stocznie, to pewnie były było cały czas ta sama grupa ludzi, ale ze względu na to, że jest między innymi offshore wind, no to doszli do nas koleżanki i koledzy, których wcześniej nie znaliśmy, którzy robią bardzo ciekawe technicznie rzeczy, co nas bardzo cieszy.
Przede wszystkim jest to miejsce, w którym spotyka się tak wiele firm i tak wiele menadżerów, którym gospodarka morska jest bliska. Jest to też miejsce, w którym możemy wymienić swoje poglądy, opinie, doświadczenia, które niezbędne są do tego, żeby współpracować. To miejsce jest na promie miejscem zamkniętym, czyli tutaj nie ma wyjścia na miasto. osiemnaście godzin rejsu spędza z sobą. Myślę, że to jest dobra możliwość budowania networkingu, wymiany doświadczeń.
Z dumą reprezentuję po raz pierwszy Saltus Ubezpieczenia na piątym rejsie gospodarki morskiej. Jest to absolutnie wyjątkowe miejsce i przestrzeń do inspirujących spotkań, ciekawych rozmów i forum wymiany doświadczeń właśnie między gospodarką morską, przedstawicielami tej branży, jak i spółek ościennych oraz instytucji z branży finansowej, ubezpieczeniowej.
Mieliśmy wielką przyjemność być ambasadorem podczas piątej edycji rejsu. Ja sama byłam na rejsie po raz drugi. Absolutnie warto jest pływać z gospodarką. Mamy tutaj zawsze bardzo dużo nowych twarzy, ale też to, co jest bardzo istotne, gospodarka morska zaprasza do siebie na rejs bardzo kluczowe osoby. Z mojej perspektywy, jako dostawcy rozwiązań technologicznych dla przemysłu, jest to taki czas, kiedy rzeczywiście w większym spokoju możemy z tymi osobami porozmawiać i to jest dla mnie bardzo cenne, dlatego że biznes budujemy na relacjach.
Przede wszystkim to są ludzie. Ciekawe rozmowy, ciekawe panele, ciekawe rozmowy zakulisowe, możliwość wymiany doświadczeń, myśli, dowiedzenia się, co, kto, gdzie, jak robi.
To już jest piąta edycja rejsu z gospodarką morską. Jest to niezwykle ważne wydarzenie, bo my wszyscy, zarówno branża stoczniowa, branża offshore, i porty, i urzędy morskie, administracja, my pracujemy wspólnie, to tworzymy taką synergię i to jest świetna platforma do tego, żeby tworzyć taką dyskusję o współpracy.